Hej, nie było mnie jakiś dłuższy czas, ale już do Was wracam z nową porcją fajnych recenzji. Dzisiaj przede wszystkim chciałabym Wam e, opowiedzieć o nowej palecie wibo. E, jest to paleta, która nazywa się Cherry Nude, a prezentuje się ona tak. Pokrótce zaraz Wam o niej opowiem, ale pewnie zauważyliście pewne drobne różnice. E, jest nowe tło. Napiszcie na dole w komentarzach, co o nim sądzicie, czy Wam się podoba, czy wolicie stare. No i przede wszystkim zmianą są moje włosy. Nie mam już ciemnych, są jasne, są blond, chociaż to i tak jeszcze nie jest ten docelowy kolor, który chciałam mieć. Docelowy będzie jeszcze chyba troszeczkę jaśniejszy. I dlatego chciałam opowiedzieć Wam jeszcze o tym szamponie, który mi naprawdę może nie uratował, ale w bardzo dużym stopniu pomógł, żeby te włosy były o takie ładne, lśniące nadal. Ponieważ jak wiemy, po dekoloryzacji, zwłaszcza takich ciemnych włosów, które miałam wcześniej, włosy się mogą naprawdę zniszczyć. Nawet fryzjerka się obawiała, że no, po prostu mi nie gwarantowała na sto procent, że włosy będą wyglądały tak jak wcześniej. Mam fioła na punkcie moich włosów, żeby były lśniące, ładne, takie mięciutkie. Po każdym myciu zawsze używam odżywki, nigdy nie myłam włosów bez odżywki. Ym, dlatego też się trochę obawiałam, że włosy mogą mi się po prostu zniszczyć. Ale jednocześnie podczas wizyty zakupiłam sobie w salonie szampon z firmy l'oreal. To jest seria profesjonalna. To jest szampon silver, który niweluje żółte tony na włosach. Ponieważ jak wiemy, blond włosy bardzo szybko potrafią nam żółknąć, zwłaszcza po dekoloryzacji tak ciemnych włosów, które ja miałam, ponieważ moje włosy były prawie czarne. I ten szampon naprawdę mi bardzo pomógł. Na opakowaniu jest napisane, żeby włosy umyć po raz pierwszy normalnym swoim szamponem, który używamy zawsze. <laughs> Spłukujemy. Następne drugie mycie jest tym szamponem i podtrzymać go na włosach około dwóch minut, spłukać. No ja oczywiście jeszcze później odżywkę nakładam, bo nakładam ją zawsze. I pierwsze dwa mycia, fakt faktem te włosy były takie, takie szorstkie, takie tępe trochę. I, i nie wiedziałam dlaczego tak naprawdę, ponieważ no, były troszeczkę chłodniejsze, ale jednak te, ten złoty blask mi prześwitywał. Nie podobało mi się to bardzo, chciałam to zmienić.
I napisałam do dziewczyny, do salonu, co mogę zrobić, żeby te włosy były w trochę lepszej kondycji i były mimo wszystko trochę bardziej chłodne, żeby nie były takie złote, bo miałam wrażenie, że miałam takie złote włosy. I mi napisały prostą rzecz, żeby ten szampon trzymać na włosach dziesięć minut. Po prostu. Nie dwie minuty, tylko dziesięć minut. Także y, y, może to wygląda trochę dziwnie, bo stoję ja sobie pod prysznicem albo z telefonem w ręce i odliczam sobie dziesięć minut, y, albo czytam po prostu książkę pod prysznicem. Jest oczywiście woda zakręcona i sobie stoję z książką i ją czytam. E, tak przeważnie koło jednego rozdziału i powiem Wam szczerze, że jest różnica. I nawet możecie zobaczyć, że te włosy są miękkie, są takie lśniące. E, blond włosy przeważnie są mniej lśniące niż, niż na przykład inne włosy farbowane ciemniejsze. E, a mimo wszystko zobaczcie, ładnie, ładnie się zachowują. Myślę, że to w duże, że to głównie to ten szampon naprawdę, że tak powiem, uratował moje włosy przed tym, żeby były zniszczone. Nawet jak sobie suszę teraz włosy na szczotkę, to, to przez te dwa pierwsze mycia te włosy były takie oh, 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 tak, tak ciężko ta szczotka mi chodziło, no pomimo odżywki. A teraz, gdy trzymam ją go po prostu dłużej, te włosy mi się bardzo odżywiły. Te wszystkie, te wszystkie bardzo zdrowe, dobre rzeczy, które są w szamponie, wchodzą mi, wnikają w strukturę włosa i dzięki temu one są naprawdę bardzo ładne, pomimo tego, że, że dekoloryzacja była miesiąc temu. Także naprawdę bardzo polecam Wam szampon Silver. To jest dokładnie o ten. No i teraz a, łyka jeszcze wody, bo jest dzisiaj tak gorąco, że można naprawdę umrzeć. A do picia najlepiej woda z cytryną i z miętą. Mm. A kubeczek słoik z Pepco. I tak, teraz przechodząc do naszej nowości. Jest to paleta firmy wibo. Jest to... O, może tak pokażę. Paleta mnie o tyle skusiła. Ma bardzo fajną kolorystykę. Bo przeważnie palety, które są, idą albo w nude, czyli w takie beże neutralne, albo na przykład idą w jakieś róże, fiolety, tylko jakby w jedną stronę. A tu jest bardzo fajnie wymieszane, bo są zarówno i beże, i róże, i co mi się podoba? Są maty, są cienie z drobinkami, ale są też dwa genialne prasowane brokaty. Na sto procent je wykorzystam dzisiaj.
Będziemy się malować na żywo. Jak widzicie, mam już zrobioną, e, mam już zrobione praktycznie wszystko, z wyjątkiem oczu. Jest podkład, jest to nowy podkład, zaraz go tutaj ścignę. Ach, jest. Jest to nowy podkład Eveline, który w tym momencie sobie testuję. Mam go od paru dni. Yy, więcej się wypowiem na jego temat, myślę, w następnym filmie, jak go przetestuję w, w różnych jakby warunkach atmosferycznych. Chociaż jeżeli wytrzyma mi w taką pogodę, <laughs> jaka jest dzisiaj, to myślę, że wytrzyma chyba wszystko. Bo tylko brakuje mi teraz wiatraka jakiegoś, albo żeby się wachlować odrobinę, bo jest naprawdę bardzo gorąco. Ale tak, teraz sobie nałożę bazę, moją standardową z Art Deco. Nałożę na tą samą bazę, którą używam na co dzień, którą używam zawsze, ponieważ pomimo tego, że tutaj jest taki jakby korektor, o tutaj, to to jest korektor, myślę, że zrobili specjalnie po to, żeby nakładać te cienie pod ten korektor, ale użyję swoją bazę z racji tego, że jeżeli jakby będę miała taki punkt odniesienia, jak utrzymają mi się te cienie przy mojej bazie. Jak bardzo są wytrzymałe. Dobra, to sobie nakładam bazę i już wracam. Dobra, bazę pod cienie mam już nałożoną. E, teraz zacznę od nałożenia najjaśniejszego matowego cienia na łuk brwiowy. Akurat mamy taki w zestawie. Nie w każdym zestawie cieni jest, jest matowy, cielisty cień, a tu akurat jest. Boję się, że może być trochę za jasny, ponieważ trochę złapałam słońca i nie wiem, czy nie będzie za jasny. Trochę jest, ale najwyżej wezmę go po prostu mniej trochę. No dobra. Jest trochę widoczny, ale tak jak mówiłam, e, do góry też muszę go w takim razie nałożyć, żeby to w miarę sensownie wyglądało. No, jest to paleta na pewno nie dla bardzo opalonych osób. I teraz tak, najciemniejszym cieniem wezmę w kącik. Na pewno zaszaleję z tymi, z tymi prasowanymi brokatami, bo są naprawdę genialne. Tak. To najciemniejszy cień w samym kąciku. Na razie chyba się pracuje dobrze. Odrobinę się tu osypał, ale nie wiem, czy to dlatego, że nie strzepnęłam z pędzelka. No, ciekawe, ciekawe.
Na razie pracuje się dobrze. Kolor ma bardzo ładny, ma przepiękny kolor. O, ciekawe, jak będzie reszta cieni. Ten się rozprowadza bardzo dobrze. Jestem ciekawa, jak się będą łączyły dwa maty ze sobą. A maty czasem mają to do siebie, że jak się je ze sobą łączy, to nie wyglądają już tak dobrze. Zobaczymy. Trochę go rozetrę. Następnie może ten jaśniejszy. Ta, o, to na początku użyłam o tego koloru. Myślałam na początku nad tym, ale nie wiem, czy ten, czy ten. Może ten? Zobaczymy. Fantazja ponosi jak zawsze. Póki co sprawują się dobrze. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jak się będą łączyły ze sobą dwa. Taki strasznie różowiutki jest. Chyba trochę za. Taki słodziachny bardzo. No to cóż, to nie będę go bardzo dokładać. Z drugiej strony też go dam, ale chyba będę musiała go trochę przyciemnić jednak tamtym wcześniejszym. Jednak ten trochę, ten trochę ciemniejszy mogłam wziąć, lepiej by wyglądał. No cóż. Myślę, że go teraz trochę, że tutaj na tym złączeniu, to łączenie mi się nie podoba trochę. No cóż, wezmę teraz jednak trochę tego ciemniejszego i pędzlem, tym puchaczem postaram się jakoś to połączyć sensownie. No i zrobił mi się taki mocno różowy makijaż, a wcale takiego nie planowałam robić. No, wyszedł taki słodki ten makijaż. Jeszcze jak zrobię tutaj tym brokatem prasowanym, ale mocno mają pigmentację, muszę przyznać, naprawdę jest bardzo mocna. Nie, nie spodziewałam się, że będzie aż taka. Ten ciemny już nie chce się tak wybić bardzo teraz.
Ale je, są na pewno mocne. No i wyszedł taki dosyć konkretny, a zrobię go jeszcze bardziej konkretnym. Teraz myślę, że bym dała chętnie tą folię. Jak szaleć, to szaleć. Ale tak, dołożę jeszcze trochę bazy, żeby była taka, taka grubsza warstwa, ponieważ brokat naprawdę musi się przykleić. Brokat jakby się położyło po prostu na, że tak powiem, na suchą powiekę, to niekoniecznie by to wyglądało dobrze. Wszystko by się osypało tutaj i nie, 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 nie. Aż sama jestem ciekawa, jak ten, jak ten prasowany brokat będzie wyglądał. Dobra. Biorę... O! <laughs> Widać? To jest dopiero. No dobra. Ło. Jaki błysk. Jaki to jest błysk. Ło. Nieźle. Myślę, że to nie będzie dzienny makijaż. A planujemy jeszcze z bąbelkiem iść na spacer. To chyba okulary założę. Ten cień, cień, ten brokat, to najlepiej jest tak wcisnąć go sobie w powiekę. Naprawdę konkretnie, mocno wcisnąć. Ale kolor jest naprawdę przepiękny. To jest taki róż zmieszany ze złotem. O, widzicie? Trochę się tutaj mi osypało, ale i tak, raz, dwa. To jest bardzo malutko jak na tą ilość, którą ja nakładam. I lekko przechodzę na te cienie. No po prostu. No. Idealny makijaż na spacer z bąbelkiem. <laughs> Dobra, to teraz drugie oko. Muszę na drugie oko nałożyć sobie też bazę. Tym samym palcem, którym będę później sobie nakładać cień. Ale to wygląda... Uho, mega. Wiesz, jakaś bibka by się przydała. Akurat zaczynamy teraz urlop. Znaczy, znaczy no mój mąż zaczyna, bo ja to... Ja to jeszcze z bąbelkiem siedzę, więc, więc urlop mam cały czas. Urlop. Nie wiem, kto w ogóle nazwał urlop macierzyński urlopem. To musiał być mężczyzna. Na sto procent musiał być to mężczyzna. Dobra. O, tak, tak, tak. Pięknie. Uhuhu. No na dole na pewno będzie musiało być <laughs> odrobinę spokojniej. Bo to jest coś niesamowitego.
Wibo naprawdę się postarało teraz, jeśli chodzi o, o błysk. Ale ciężko, naprawdę bardzo klei się do mnie moja ścianka nowa. Ale naprawdę bardzo ciężko jest nakładać takie cienie i one się szybko, szybko się zużywają. Już jest, y, używam ich po raz pierwszy, a już jest takie dosyć solidne wgłębienie w cieniu, także one się będą dosyć szybko zużywać. Ale jest mega błysk. Ja lubię, jak się błyszczy. Ale to, to już jest przegięcie. Ale, ale jest cudowne. <laughs> No dobra. A, muszę się pozbyć tego brokatu z siebie teraz. Z twarzy też. Da się normalnie pędzlem. O, dało się. Dało się, dobra. Teraz trochę będę musiała oczyścić to, co noszę soczewki i mam nadzieję, że ten brokat mi nie wejdzie pod za bardzo. Tu mi się osadziło i tu. Ale no... Dobra, teraz sobie jeszcze muszę górę jakoś wymodelować, bo to jest naprawdę bardzo mocne. Już tego różu to chyba sobie dam na wstrzymanie z tym różem i delikatnie beżem to wytonuję. O, to jest naprawdę mocno. Tak właśnie sobie zerknęłam w podgląd, że sporo mi tutaj tego lusterka wchodzi w kamerę. Ten beż wcale nie wygląda jak beż, tylko jak róż. Czyli to jest jeden wielki różowy makijaż. Tu będą konieczne mocno wytuszowane rzęsy, myślę. Makijaż naprawdę, jak się patrzy, solidny. No i teraz tak, zajmę się dołem. Dół też będzie odrobinę tego ciemnego koloru, który używałam na początku.
Następnie ciemniejszy. Tutaj już na pewno nie będę żadnego brokatowego nakładać, bo to już byłoby naprawdę za dużo. Tu już musi być spokojniej. Zdecydowanie. I ten beż, który wyglądał jak róż. No, tutaj może trochę wpada w beżowy. Ale ten brokat, który nakładałam palcem, właśnie o to chodzi, że właśnie brokaty się ciężko nakłada palcem, bo są już, yy, bo tu mi się osadził. Dobra. To jest mocne. I tutaj rozjaśniam tym, co pod łukiem brwiowym, sam kącik. No dobra. A ten, ten błysk to mi się będzie śnić po nocach. No, raczej nie będzie widać, ale ten cień tutaj jest taki już mocno wykończony. Trochę za szybko się będą zużywać. Dobra. Teraz y, umaluję sobie kreskę, bo tu musi być kreska intensywna, ciemna. Do tego rzęsy i za chwilę wracam. I tak prezentuje się skończony makijaż. Rzęsy już są przyczepione, kreska <laughs> musiała być dosyć mocna, tak samo jak sztuczne. Rzęsy też musiały być mocne, żeby trochę zrównoważyć ten cały błysk i efekt wow. Jestem ciekawa Waszych opinii, co sądzicie, jak Wam się podoba. E, jeśli chodzi o samą pracę z tą paletą, e, muszę przyznać, że mi się spodobała. Kolory naprawdę bardzo trafione moim zdaniem, bardzo dobrze są, e, są dobrane. Tak jak mówiłam, są, e, są nudziaki wpadające w beże, w róże, są bardzo subtelne kolory. Ten kolor mi trochę zaczął wybijać na kolor różowy. Nie jestem pewna, czy to dlatego, że miałam na sobie wszystko różowe i jakby, jakby pod wpływem tych pozostałych kolorów też zaczął wpadać w róż, czy to tylko mnie się tak wydaje. Będę musiała go użyć samodzielnie i wtedy dopiero zobaczę. Te prasowane dwa brokaty na pewno będą często u mnie na oczach, ale na pewno nie na spacer z bąbelkiem, <laughs> tylko raczej na jakieś takie wieczorne wyjścia. Szkoda, że tak szybko się będą kończyły, bo widzę, że już zrobił się dosyć duży dołek po jednym właściwie makijażu. Szkoda. Szkoda. Ale paleta ogólnie mm, bardzo fajnie jest zrobiona, z tego względu, że jest mała. Przeważnie palety Są długie. To jest takie trochę mało poręczne. Ta paleta, jak na swoją cenę, myślę wizualnie, dobrze, że jest promocja w Rossmannie teraz na przykład, bo ja za tą paletę dałam jeszcze przed sprzedażą w Rossmannie, dałam za nią pięćdziesiąt złotych. Paleta jest, jest taka tekturowa. To jest, opakowanie trochę mnie rozczarowuje. Chociaż się fajnie zamyka, nie otwiera się tak łatwo. Jest taki fajny magnes tutaj. Ale jak na pięćdziesiąt złotych można by się spodziewać jednak troszeczkę lepszego wykończenia samej palety. Dobrze, że, że nie ma pędzelka, bo szczerze to nigdy nie korzystam z pędzelków, które są załączone do palet. Na pewno wylądowałby gdzieś tam i sobie leżał lub, lub bym w ogóle zapomniała o nim. E, także co do wizualnego wyglądu palety, fajnie ułożone cienie, coś innego, super, ale jeśli chodzi o jakość samego opakowania i samego pudełka, bywały lepsze moim zdaniem. Jestem ciekawa tylko, jak się będą utrzymywać te cienie. Samo przechodzenie cieni między sobą było w porządku. Jestem ciekawa jeszcze tych, tych cieni z drobinkami, tych foliowych, bo tu są określane, że to są duochromowe cienie z drobinkami. Przepraszam bardzo. Ponieważ używałam dzisiaj samych matowych oraz tych prasowanych brokatów. To tyle, o, to tyle ode mnie dzisiaj. Piszcie na dole w komentarzach, co sądzicie o makijażu, o ściance, o włosach przede wszystkim, czy używacie może tego samego szamponu, a jeżeli tak, to czy takie same efekty macie jak ja w tym momencie z moimi zdrowymi, lśniącymi włosami. To do zobaczenia niedługo i czekam na Wasze łapki do góry. Pa!